You can never show me just how much it means for you to be close. You can never be
Tor jest wymagający. Tor wydaje się na szybki, a tak naprawdę jest bardzo techniczny. Łatwo popełnić błąd. Na każdym cięciu stoi opona, która bardzo szybko może wywrócić nas na dach. Kompletnie inaczej oceniłem trasę, kompletnie inaczej się po niej jechało, w szczególności na partii szutrowej, która okazuje się, że ona jest tak naprawdę asfaltem, jasnym asfaltem. Jest bardzo z jednej strony twarda, a z drugiej strony niesamowicie śliska. I auto zupełnie inaczej się prowadzi, mimo to, że jest nagumowana powierzchnia, ale z okrążenia na okrążenie jest coraz łatwiej, coraz bardziej rozsypana jest ta nawierzchnia i jedziemy cały czas do przodu. Dzisiaj był dla nas bardzo trudny dzień, ponieważ mieliśmy dosyć sporo plastiku na torze, mianowicie hołka zepchnęli z trasy i troszeczkę poleciał w bandy, trzeba było auto ratować, także wszyscy mechanicy, włącznie ze mną, rzuciliśmy się do naprawy. Ja niestety nie mam zbyt wiele umiejętności mechanicznych, także dokręcałem tylko rzeczy, które potrafiłem, ale cały czas do przodu i walczymy. No z wyścigu na wyścig, z okrążenia na okrążenie jest coraz lepiej, ta powtarzalność pojawia się, ale niestety jeszcze ona nie jest tak super, jakbym chciał, chociaż jestem w tej chwili, jak na to właśnie patrzę, jestem trzeci. Wygrałem przed chwilą wyścig, także chyba jest super, prawda?
holding your heart. I can only show you that what that you give is something I live for. It's something I live for. So easily say no, easily say no, easily say those eyes for me. So easily say no, easily say no, easily just say those eyes. So easily say no, easily say no, easily say those eyes for me. So easily say no, easily say no, easily just say those eyes for me.